Witam w tym przodzie, w tym modrzewiu. Tu jest modrzew, panie. Dziękuję serdecznie w tym krótkim filmie prezentacji modrzewia. Potem pójdę do tego małego. Dziękuję serdecznie. Części modrzewia, panie. A mu czubek odrośnie. Witamy serdecznie, ten film do 10 minut potrwa. Jak mówiłem. Dziękuję serdecznie. Tu jest druga część. Tu już znowu został. Tu jest jabłko, panie. Tu jest modrzew. Tu już drzewa kwitną wszystkie. Dziękuję serdecznie, ale tu mokro. Pan przesadził tą wodą. <laughs> Dziękuję serdecznie. Witam w trzeciej części. Tam jest ten mały modrzew za tą beczką. Już go tam widać. Ja tam to takie drzewo. Dziękuję serdecznie w tym filmie końcowym. Dziękuję serdecznie. Witam w czwartej części. Tu jest taki duży modrzew. Dziękuję serdecznie w tym filmie. Zaraz będzie piąta część ostatnia, jak mówiłem. Dziękuję serdecznie. Witam w piątej części. Tu jest taki mały. Pieron rośnie. Tam jest duży. Zaraz tam zajdę do filmu, pokażę tego dużego. Dziękuję serdecznie w tym filmie. Witam w ostatniej szóstej części. Tam ta piąta część się zakończyła. Tutaj jest tył z dołu. Tam był u góry w pierwszej części. Te części końcowe, tu są drzewa. Tu jest modrzew. Dziękuję serdecznie.